Jak mówić prawdę, żeby nie ranić innych, to jest pytanie, które bardzo często słyszę podczas warsztatów z komunikacji, ale też bardzo często słyszę podczas terapii indywidualnej. Wiecie, w terapii, w spotkaniach terapeutycznych czy coachingowych tak naprawdę uczymy się siebie, docieramy do siebie i uczymy się tego, jak mówić o sobie. Uczymy się tego, jak wypowiadać swoje ja. Uczymy się tego, jak mówić, żeby moje jestem, czyli moja tożsamość, mogło być przez drugą osobę usłyszane, zobaczone, przyjęte i zaopiekowane. I tutaj pojawia się ten element właśnie, który często jest powodem do niepokoju, czy to, co powiem, nie zrani drugiej osoby. I stawiam śmiałą tezę, że prawda nie rani. Że samo powiedzenie prawdy o tym, czego ja chcę, czego ja potrzebuję i co jest dla mnie ważne, nie jest raniące, bo samo dbanie o siebie nie jest raniące. Ale uwaga, to, co ja powiem o sobie, może dotykać głębokich ran, które niesie w sobie druga osoba. I ona to, co do niej mówię, może odbierać jako krzywdę i może odbierać jako ranienie. Ale również, żeby być uczciwą, chcę powiedzieć, że czasami możemy to powiedzieć w sposób atakujący i wtedy to będzie krzywdzące, tylko moim zdaniem my już wtedy nie mówimy prawdy o sobie, tylko mówimy różne kłamstwa o tej drugiej osobie. Co to znaczy? Spróbujmy się temu przyjrzeć razem. Pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy, to to, że kiedy my wchodzimy w jakąś relację, czyli poznajemy się, zależy nam na tej drugiej osobie, czy to w pracy, czy w życiu prywatnym, to my bardzo dużo oddajemy siebie. Oddajemy, bo chcemy zadbać o drugą osobę, ale oddajemy też, bo wydaje nam się, że tacy, jacy jesteśmy, no nie możemy być przyjęci, czyli że trzeba się starać więcej, bardziej. Niektórzy mówią, że wtedy pokazujemy taką wersję demo, czyli najlepszą wersję siebie. No i tu dochodzi do pierwszego zonka, bo Kiedy ja pokazuję tylko najlepszą wersję siebie, to ja już kłamię. Ja już nie jestem w prawdzie, czyli ja już zaczynam ten związek. Ja już zaczynam tę relację w oparciu o kłamstwo. I teraz, kiedy oddajemy siebie za cenę tylko bycia, dostawania bliskości, różnych rzeczy, o których potem powiem, to faktycznie zaczynamy siebie znikać, zaczyna nam być trudno, oddajemy obszar swojego bezpieczeństwa i potem, zwłaszcza w związkach, dochodzi do takiej sytuacji, w której zaczynamy walczyć o siebie. Zobaczcie, że to jest taka subtelna różnica, że kiedy nie umiem zadbać o siebie, to potem muszę wyjść do walki o siebie. I to właśnie w tej walce jest cierpienie. I to właśnie w tej walce jest ranienie. Bo zamiast mówić, czego ja chcę i czego ja potrzebuję i co jest dla mnie ważne, my zwykle wtedy przechodzimy na komunikat ty. Bo ty nigdy, bo ty zawsze, bo z tobą się nie da dogadać. I to jest tak, że często jesteśmy niesprawiedliwi i nieuczciwi, czyli inaczej mówiąc, po prostu kłamiemy i to kłamstwo jest krzywdzące i raniące, bo kiedy ja postanawiam przemilczeć w sytuacji, kiedy potrzebuję bliskości, a ty mnie odpychasz i jesteś napięty, napięta, a ja bardzo chcę być przytulona i ja mówię sobie, dobra, wytrzymam. I nie powiem, że w sytuacjach napięcia i niepokoju ja bardzo potrzebuję przytulenia, to zobaczcie, że ja sama siebie najpierw krzywdzę. Czyli ja siebie opuszczam. <laughs> Można by było powiedzieć, że ja sobie zadaję jakąś mikroranę, ponieważ moje wewnętrzne dziecko musi wytrzymać. Moje wewnętrzne dziecko musi w tym momencie jakoś przecierpieć tę sytuację. W związku z tym przede wszystkim, kiedy nie mówimy prawdy o tym, czego chcemy i co jest dla nas ważne, to ranimy siebie i krzywdzimy siebie. Ja lubię mówić o tym, że dawanie informacji zwrotnej, czyli mówienie o tym, co jest dla mnie ważne w relacji z tobą, jest dbaniem o trzy obszary. O mnie, o ciebie i o relację, którą tworzymy. Czyli zobaczcie, kiedy ja mówię prawdę o tym, co dla mnie ważne, to ja tak naprawdę chcę zadbać.
Dla mnie prawda to okazanie miłości, ale oczywiście to zakłada, że ja nie mam lęku w sobie, że jak ja powiem prawdę, to ja nie zostanę odrzucona. No i mamy błędne koło. Jeżeli zaczynasz na kłamstwie, czyli postanawiasz przemilczeć, być miły, mieć święty spokój, wytrzymać, to to napięcie w tobie rośnie i prędzej czy później będziesz musiała to, <laughs> mówiąc po mojemu, wyżygać. Jak wyżygasz, to wchodzisz w walkę. Jak mówisz różne trudne rzeczy, no to rośnie w tobie lęk, rośnie lęk w drugiej osobie, bo to jest nieprzyjemne być krzywdzonym i wtedy faktycznie my wbijamy się w tą spiralę lęku, bo często moi pacjenci mówią, no spróbowałem powiedzieć o tym, co dla mnie ważne i jak zawsze skończyło się kłótnią i potem skończyło się, no właśnie czym? Milczeniem. Bo to jest największa kara, którą możemy dostać wtedy, kiedy mówimy rzeczy trudne albo niewygodne. Więc można by sobie zadać pytanie, jak w takim razie powiedzieć prawdę, no wtedy, kiedy już się jej wcześniej nie mówiło. To jest taki obszar, którego potrzebujemy się nauczyć. Bo to jest takie pytanie o to, które najpierw potrzebuję zadać sobie, czyli jaka jest prawda o mnie? Jakie jest moje jestem? <laughs> Jaka jest moja tożsamość? Czyli co ja lubię, czego ja nie lubię, co ja chcę, czego ja nie chcę i czego ja potrzebuję dla siebie w relacji z tobą. Czyli pierwszy element to jest taka świadomość swoich potrzeb. Bo inaczej będę funkcjonować w ciągu dnia, kiedy ja całą sobą czuję, że ja dzisiaj potrzebuję bliskości, że ja potrzebuję być dzisiaj uwzględniana, że ja tak naprawdę potrzebuję być ważna dla ciebie, albo że ja potrzebuję sukcesu, niezawodności, odpowiedzialności. Zobaczcie, w zależności od tego, czego potrzebuję, moje ja dzisiaj będzie wypowiadało inną prośbę do drugiej osoby, czyli o czym innym dzisiaj będę chciała ważnym dla ciebie powiedzieć. Żeby umieć mówić prawdę, <laughs> trzeba wiedzieć, jaka jest prawda na swój temat. To jest jeden chyba z najtrudniejszych elementów, który obserwuję w pracy z ludźmi, to jest pytanie, no dobrze, ale czego chcesz? Co się okazuje? Okazuje się, że większość przepięknie potrafi powiedzieć, czego nie chce. Nie chcę, żeby moja żona tyle mówiła, nie chcę, żeby moja żona wydawała tyle pieniędzy, nie chcę, żeby mój mąż przestawał ze mną rozmawiać, nie chcę, żeby się ode mnie odsuwał, ale co chcę? I dlaczego tego chcę? Czyli chodzi o to, że my się składamy z potrzeb. Jesteśmy jacyś, bo coś jest dla nas ważne, jakoś jesteśmy ukształtowani i mówiąc prawdę, my tak naprawdę mamy szansę na kreację, na kształtowanie siebie, rozwijanie siebie w tym byciu z drugą osobą. Bo zobaczcie, jeżeli dla mnie ważne jest współtworzenie, to ja wstanę rano i powiem, wiesz, to ja chętnie zrobię dzisiaj śniadanie, a ciebie poproszę, żebyś posprzątał po śniadaniu, ale będę chciała, żebyś zrobił obiad, albo zależy mi na tym, żebyśmy poszli po południu na spacer. I kiedy to się wydarza, to bardzo łatwo jest powiedzieć, jestem wdzięczna za to, że różne rzeczy dzisiaj zrobiliśmy razem, bo kiedy zaczynamy właśnie od siebie, co wcale nie jest egoizmem, i mówimy o tym, czego potrzebuje moje ja przy twoim ty, i druga osoba mówi, czego potrzebuje jej ja przy moim ty, to my od rana mamy możliwość kreowania. Oczywiście to jest tak, że im częściej rozmawiamy o tym, co dla nas ważne, czyli im częściej pojawia się ten komunikat ja lubię, ja potrzebuję, co wcale nie jest egoizmem, to tym częściej zapraszamy siebie z kolei do tworzenia pewnej prawdy o nas. Czyli my możemy odkryć w związku, że my tak naprawdę oboje lubimy niespiesznie w weekend wstawać z łóżka, czyli właściwie to moglibyśmy się kręcić do 11, 12 po domu, potem razem zjeść śniadanie albo późne śniadanie, a właściwie potem to się zastanowić, co dalej. Zobaczcie, że kiedy ja jestem w swojej prawdzie, to mi w ogóle nie przeszkadza twoja prawda. Ja się nie napinam na ciebie, ja nie walczę z tobą. Wiem, że lubicie różnego rodzaju przykłady w takich sytuacjach i to, co mi przychodzi do głowy, to to, że Marshall Rosenberg, twórca Porozumienia bez przemocy, którym ja się zajmuję na co dzień, mówił taką rzecz, z którą ja się bardzo zgadzam, że ludzie mówią tylko dwa rodzaje komunikatów. Komunikat prośby, czyli proszę, lub dziękuję.
Ja lubię jeszcze używać słowa doceniam, bo ono mi się łączy z tym dziękuję. I gdybyśmy tak się przyjrzeli temu, jak my się komunikujemy, to tak jest. Bo kiedy ja mówię, bo ty nigdy nie pamiętasz o tym, co dla mnie ważne, to ja tak naprawdę mówię, chcę cię poprosić o to, żebyś mnie zapewnił, że jestem ważna, a pamiętanie o datach mi to potwierdza. Kiedy ja mówię, bo ja nigdy nie mogę na ciebie liczyć, to ja mówię o tym, wiesz, potrzebuję niezawodności i odpowiedzialności, bo tylko wtedy, kiedy dotrzymujesz słowa, to ja się czuję bezpiecznie. Kiedy ja mówię, nigdy mnie nie słuchasz, zawsze mówisz tylko o sobie, to ja mówię, wiesz, chciałabym być uwzględniana i chciałabym, żebyś pytała mnie o zdanie, bo lubię, kiedy robimy różne rzeczy razem. To jakoś tak jest, że kiedy nie mówimy tej prawdy o sobie w sposób ja chcę i ja potrzebuję, bo nas tego po prostu nie nauczono, to wtedy faktycznie formułujemy zarzuty. No i wtedy to jest, przyznam szczerze, nieuczciwe i no nie do przyjęcia dla tej drugiej osoby. Więc zobaczcie, wracam do tej tezy, że prawda nie rani, prawda nie krzywdzi. Ale może być tak, że dotyka jakiejś rany drugiej osoby. I kiedy ja mówię, wiesz, potrzebuję, żebyś dotrzymywał słowa, to ktoś, komu nigdy nie dotrzymywano słowa, albo ktoś, kto często słyszał, że nie dotrzymuje słowa, może to usłyszeć jako zarzut. To rozumiem. Natomiast w samym powiedzeniu ja potrzebuję, <laughs> powiedziała w tym oto jestem, <laughs> no, nie ma krzywdy. Ja jestem jakaś, to jest moja autonomia. Tak się wyraża moje jestem. I jeśli mówię o tym, że chcę i potrzebuję, to zapraszam cię do czegoś ważnego dla mnie, bo chcę tworzyć coś ważnego z tobą. Ale uwaga, jest taki moment, który jest bardzo trudny w relacji. To jest moment, w którym ja mówię, że czegoś nie chcę. I to jest taki moment, który jest szalenie trudny do przyjęcia. Nie chcę dzisiaj pójść na spacer, bo potrzebuję odpocząć. I teraz zobaczcie, ile trzeba zaufania do siebie. Jak mówię do siebie, to mam na myśli do siebie samego i do siebie nawzajem, czyli do relacji, żeby tego nie chcę dzisiaj pójść na spacer, nie wziąć jako nie chcę z tobą, bo ciebie nie lubię, bo nie jesteś dla mnie ważna, bo ciebie nie kocham.
To jest ten newralgiczny moment, w którym my się po prostu odpalamy i bierzemy taką krzywdę. Ostatnio miałam taką sytuację, że jeden pan poprosił mnie o konsultację. Dla mnie konsultacja oznacza jednorazowe spotkanie. Ja generalnie, uwaga, też przy okazji powiem, nie mam terminów na nowych pacjentów, ale ponieważ pan był z Ostródy, przyjechał wyjątkowo w tym czasie i ja miałam faktycznie w sobotę wyjątkowo okienko, zaprosiłam go, napisałam, że tak, na jedną konsultację mogę się z panem spotkać. I w mojej głowie, uwaga, w mojej głowie ja wyjaśniłam, że to jest jedna konsultacja i że dla mnie oczywiste jest, że konsultacja jest jednorazowa. Po spotkaniu pan napisał do mnie maila, że prosi o to, żeby spotkać się jeszcze kilka razy, a właściwie to zacząć terapię najlepiej online. I ja odpisałam, że nie mogę tego zrobić, bo nie mam możliwości czasowych i zaprosiłam pana na konsultację tylko dlatego, że jest pan z Ostródy i że mogliśmy się spotkać w gabinecie. I pan mi odpisał, że poczuł się bardzo dotknięty tym komunikatem i że poczuł się jakoś odrzucony. I teraz zobaczcie, ja powiedziałam prawdę. Jak jest. Prawdopodobnie nie dopowiedziałam tego, co dla mnie oznacza konsultacja wystarczająco dobrze, ale pan powiedział, poczułem się dotknięty i odrzucony. Pamiętacie? Wracamy do uczuć rzekomych. Ja nie zrobiłam nic złego. Zadbałam o pewną prawdę, zadbałam o taką jasność, o granicę. Ja naprawdę nie mam na to czasu. Natomiast to, jak on to odbiera, czyli co on robi z odmową, to już jest coś, co jest jego odpowiedzialnością, tak? Czyli zauważcie, że nam jest bardzo trudno przyjmować taki kawałek prawdy, w którym ktoś mówi nie, nie zrobię tego. Nie, bo chcę inaczej, bo my właśnie to odbieramy jako przeciwko sobie. Dlaczego? Dlatego, że sami nie umiemy mówić nie. Osoba, która potrafi dbać o siebie, czyli o swoje granice, czyli potrafi tworzyć w sobie samym bezpieczeństwo i potrafi dbać o swoje jestem, o swoją prawdę, potrafi odmówić, ale też potrafi przyjąć odmowę.
Bo to jest właśnie prawda między nami, że ja czasami czegoś chcę, czasami czegoś nie chcę. I jeżeli będę cały czas się zgadzać na to, czego ty chcesz z lęku przed tym, że ty mnie zostawisz albo będziesz niezadowolona, no to my budujemy na kłamstwie. I kłamstwo jest tym, co nas potem rani. Nie prawda, <laughs> która się między nami dzieje. I drugi komunikat, poza komunikatem prośby, który warto mówić w relacji, to jest komunikat dziękuję. Zobaczcie, o ileż jest łatwiej, kiedy ja mówię, wiesz, dla mnie ważna jest przewidywalność i chciałabym, żebyś mnie uprzedzał, o której przyjedziesz i o której wyjedziesz. I druga osoba mówi, przyjeżdżając na weekend, w piątek już wiesz, w niedzielę będę chciał wyjeżdżać o 17:00, bo chcę dojechać przed korkami do Warszawy. To mi jest bardzo łatwo znowu na to odpowiedzieć z mojej prawdy. Wiesz, jestem wdzięczna, że mnie uprzedzasz. Dziękuję ci za to, że mnie uwzględniasz. I chcę was zapewnić, że to nie jest naiwność. To jest taki kawałek życia, który może się między nami wydarzać, kiedy my rozumiemy, co jest dla nas ważne. Czyli kim jestem, czego potrzebuję i jaki jest obszar mojego bezpieczeństwa ze sobą i z tobą. Zachęcam Was do mówienia prawdy. Dajcie znać w komentarzach, czy byłoby dla Was ważne, żeby zrobić podcast o tym, jak dawać negatywną informację zwrotną. Czyli takie, jak być w takiej sytuacji, kiedy coś bardzo nie działa między nami i ja jednak chcę Ci powiedzieć o zachowaniu, które jest dla mnie trudne, bo ja dzisiaj powiedziałam o prawdzie, w której uczymy się mówić o tym, czego potrzebujemy i druga strona naprawdę na to odpowiada. Powodzenia, ale dajcie też znać, jak Wam zarezonował temat mówienia prawdy, która nie rani, bo zasługujemy na to, żeby być autentycznymi. Zasługujemy na to, żeby moje jestem było widziane, kochane i przyjmowane. Powodzenia.